No i siemaneczko, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przybywam dzisiaj z informacją, która zagrzała opinię publiczną w naszym kraju i sprawa dotyczy sytuacji, która wydarzyła się w ośrodku szkolno-wychowawczym w Skierniewicach, gdzie to też Straż Graniczna postanowiła ulokować trzech cudzoziemców w tymże ośrodku. Sprawa jest o tyle problematyczna, że z tych trzech cudzoziemców tylko jeden posiadał jakikolwiek dokument tożsamości, pozostałe osoby były no-name'ami. Kim były te osoby, jak do tego doszło i czy w ogóle prawo pozwala na to, żeby takie sytuacje się wydarzały, o tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Cała sytuacja wydarzyła się 11 czerwca 2025 roku. To wtedy do Skierniewic, do tamtejszego specjalistycznego ośrodka szkolno-wychowawczego przyjechały auta Straży Granicznej. Nikt wcześniej nie informował się z dyrekcją szkoły i to tak naprawdę wszystko zawdzięczamy pani dyrektor, której należą się pokłony, bo wykazała się potężną odwagą, aby powiadomić o tym media. Ów dyrektorka została postawiona przed faktem dokonanym, jak wcześniej wspomniałem, nikt się z nią nie kontaktował, nikt nic nie ustalał, tylko po prostu przyjechały auta ze Straży Granicznej, które oznajmiły, że właśnie dostarczyły im trzech mężczyzn, którzy z oświadczenia twierdzą, że są nieletni. Dwóch pochodzenia z Gwinei, jeden zaś z Iranu. I tylko ten z Iranu miał posiadać przy sobie jakiś paszport. Jako pierwszy opinię publiczną na temat tych wydarzeń poinformował bodajże kanał Stop CIC, na który serdecznie Was zapraszam, gdzie jest cały reportaż poświęcony tym wydarzeniom. Ale w tym reportażu znaleźliśmy również wywiad z panią dyrektor tamtejszego ośrodka. Posłuchajmy, co miała pani dyrektor do powiedzenia w tej sprawie i co tak naprawdę wiedziała w ogóle o tym całym wydarzeniu.
To znaczy oni są od kilku dni i bardzo mało mogę tutaj informacji panom udzielić, ponieważ też niewiele, niewiele posiadam, tak?
Mhm. Mhm.
Moi drodzy, gdzie my żyjemy? Czy ktoś tutaj tak naprawdę myśli o bezpieczeństwie tych dzieci, które tam są, o bezpieczeństwie tych opiekunów, pracowników? Moi drodzy, przecież tak naprawdę nie wiadomo, kto przyjeżdża do takiego ośrodka. Są podrzucani i radźcie sobie, jakoś to będzie.
Tak?
Mhm.
W zeszłym tygodniu trzech obywateli, trzech cudzoziemców do nas zostało przywiezionych przez Straż Graniczną. Z uwagi na to, że jesteśmy placówką interwencyjną i takowe 4 miejsca rzeczywiście mieliśmy
Mhm.
No i to jest prawda, zgodnie z artykułem 397 ustawy o cudzoziemcach, każdy nieletni cudzoziemiec przebywający na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej bez żadnego opiekuna musi zostać skierowany do takowej placówki.
wolne.
Tutaj faktycznie dyrekcja nie ma żadnego na to wpływu, zresztą za chwileczkę usłyszycie od pani, że też w zasadzie nikt się jej nie pytał, czy ma coś w tej sprawie do powiedzenia.
Nie ukrywam, że jest to dla nas bardzo nowa sytuacja. Nasze miasto zostało o tym poinformowane, tak samo sąd rodzinny i nie mamy jeszcze żadnej decyzji sądu, tak? Sąd musi się rozpatrzyć w sprawie małoletnich i zdecydować.
Mhm. Skąd są te osoby?
Z jakiego pochodzenia?
Tak, tak.
Dwóch chłopców z Gwinei, jeden z Iranu.
Mhm. Jeszcze pytanie jest takie, w jakim są wieku?
Znaczy, no wie pan co, no, są niepełnoletni, tak?
Mhm.
Nieletni, nie mamy takich szczegółowych informacji.
A czy to z dokumentów wynika, że oni są niepełnoletni, czy po prostu takich udzielili informacji?
Tak. Z dokumentów, jakich chłopcy udzielili strażnikom granicznym.
A czyli z informacji, jaką przekazali Straży Granicznej.
Z informacji oni, które udzielili, nie z
Mhm.
Tak, tak.
dokumentów, tak?
Mhm.
No to jak? A przecież jeszcze niedawno słyszeliśmy, że do Polski wpuszczani są tylko te osoby, które zostały pozytywnie zweryfikowane, sprawdzone przez agencję, przez nie wiadomo kogo, a tutaj co, przychodzą jakieś randomy. Jeden powiedział strażnikowi granicznemu, że ma na imię Jaś i ma 15 lat, drugi powiedział, że ma Staś i ma 16 lat, a trzeci miał jakiś tam paszport i to też mu niech będzie, bierzemy. No, gdzie my żyjemy, moi drodzy? Każdego dnia dzieją się różnego rodzaju dziwne wydarzenia, a tutaj państwo polskie, urzędy wpuszczają osoby i ja nie twierdzę, że to są źli ludzie byli, bo ich nie ma, bo oni uciekli, ale do tego dojdziemy. Ja nie twierdzę, że oni są złymi ludźmi, że mają jakieś złe zamiary, no ale jednakże takie ośrodki szkolno-wychowawcze, tam trafiają dzieci, które potrzebują wyjątkowej opieki. Niejednokrotnie są to ośrodki, które mają na celu wyprowadzania ich z różnych problemów życiowych, patologii i innych rzeczy i nagle przyjeżdżają osoby, jest bariera językowa, bariera kulturowa, nie wiadomo kim oni są, nie wiadomo jakie oni mogą mieć za chwileczkę plany wobec tych osób, no nic tak naprawdę nie wiadomo i kobieta siedzi i tak naprawdę też nic nie może zrobić. Ja uważam, że i tak jest cholernie odważna, że zgodziła się o tym rozmawiać przed kamerą i w ten sposób wypowiadać, bo obawiam się, że niebawem może być konkurs na nowego dyrektora placówki szkolno-wychowawczej. Mam nadzieję, że nie i tego pani życzę. I gratuluję jeszcze raz odwagi.
Czy jakieś dokumenty mają w ogóle, pani coś widziała, słyszała, że mają jakieś, nie wiem, paszporty, cokolwiek? Czymś się legitymują, czy bez dokumentów są w ogóle?
Jeden z nich ma, tak? Pozostali nie mają, tak? Więc to nie mają, nie mają.
A czyli nie mają dokumentów. Mhm. Czyli wierzymy im na słowo jakby, prawda, że ten wiek jest faktyczny.
Mhm. Są jakby, tak, zostali umieszczeni z uwagi na to, że jesteśmy tą placówką interwencyjną, bardzo nas zaskoczyło to wszystko, tak?
Mhm. Tak.
No bo to jest dla nas nowa sytuacja, mamy też swoje dzieci, którym musimy zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo i opiekę.
Mhm. No tak.
No właśnie, bezpieczeństwo i opieka, bo muszę przyznać, że wielka jest wiara państwa polskiego w ludzi, żeby tak po prostu na podstawie oświadczenia ustnego lokować ich wśród dzieci, moi drodzy, wśród dzieci, bo to nie jest jakiś, wiecie, dom starców czy cokolwiek, gdzie no te możliwości problemów są troszeczkę inne. Tam są dzieci.
Rozumiem, że prezydent też o tym wie i wyraził na to zgodę, tak?
Oczywiście urzędnicy miasta wiedzą, ale no zgoda to jest placówka interwencyjna, więc my tutaj jakby no, nie mieliśmy innej możliwości
Mhm. Mhm.
Czyli rozumiecie Państwo, podjeżdża auto, macie tutaj dzieci, powodzenia, trzymajcie się, cześć.
w trybie interwencyjnym.
Dlaczego w takim razie, jak zostali cofnięci z granicy niemieckiej, rozumiem, tak?
Tak.
Dlaczego trafili do Skierniewic, a nie na przykład do Warszawy albo do innych miast?
Byli w Lesznowoli, byli tam przez kilka dni, tak, ale dokładnie, dokładnie.
Aha, czyli już tam byli, tak? I teraz trafili tutaj.
Rozpoczęli, ruszyła procedura, tak, oni chcą tutaj zalegalizować swój pobyt.
Mhm. Czyli teraz są nielegalnie.
Więc w ten sposób, tak, tak.
Czyli są nielegalnie teraz. Mhm.
Bezpośrednio to pani musiała podjąć taką decyzję, czy po prostu ktoś, nie wiem, z urzędników też poprosił panią o to, żeby przyjąć tych?
Nie, nie. Decyzja była tutaj podjęta. Generalnie nie miałam możliwości nawet wypowiedzenia się w tej kwestii.
A, czyli narzucono jak wam, jako placówce.
Tak, tak. Przywieźli, zostawili i pojechali.
Mhm.
Czy Państwo to słyszą? No niemalże jak worki ziemniaków. Przywieźli, zostawili, pojechali. To jest państwo polskie, moi drodzy. Suwerenny kraj. A podobno wszyscy, którzy przyjeżdżają przez granicę i mają jakieś tam problemy życiowe, są weryfikowani i sprawdzani.
W jakim języku się porozumiewacie w ogóle z nimi?
Jest bardzo utrudniona, jest to bariera językowa, więc jedynie przez tłumacza, translator, tak, dokładnie, ale wiadomo, że to jest bardzo utrudnione, tak.
Mhm. Czyli przez translator w telefonie. Mhm.
Moi drodzy, żebyśmy nie pogubili wątków, czyli to wygląda w ten sposób, że państwo polskie przywozi dzieci, w sensie Straż Graniczna w tym wypadku, no ale uzupełnijmy to jako państwo polskie, przywozi dzieci do placówki szkolno-wychowawczej, dzieci, no nie wiadomo czy dzieci, przywozi mężczyzn, tak, bo nie są w stanie tego ustalić, czy mieli, czy nie mieli. Stawia placówkę przed faktem dokonanym, bo zgodnie z przepisami oni nic nie mogą zrobić, muszą ich przyjąć. Przy czym nie pomyślą o tym, że właśnie bariera językowa, że przecież jeśli oni nie mówią po angielsku, to będzie w ogóle tragedia, żeby zagospodarować, nie wiem, na delegację tam jakiegoś tłumacza czy kogoś, no wiecie, no to jest duży problem. Przyjeżdżają ludzie i wy nie jesteście w stanie się z nimi komunikować. No jedynie przez tego messengera, no ale messengera, przez ten translator, ale to wiecie Państwo, jak to wygląda.
A czy czujecie państwo jako pracownicy, czy dzieci może jakieś niebezpieczeństwo w związku z tym?
Znaczy,
Czy jakoś zagrożenie się czujecie, to...
oczywiście no, z dziećmi były przeprowadzane tak rozmowy.
Mhm.
Zostało poinformowane, że tacy chłopcy są, dzieci nasze mieszkają oddzielnie, wyżej, kondygnacje wyżej i tutaj jest wzmożona opieka wychowawców, pracowników.
Mhm. Mhm. Tylko jakie wrażenia, jakie dostaliście sygnały zwrotne od dzieci, od pracowników? Jak oni się z tym czują?
No, źle, źle, tak, no bo generalnie nowa sytuacja, nie wiem jak postępować, wiadomo, są to osoby obce z zewnątrz,
Bardziej mi też chodzi o to, że nie tylko nowa sytuacja, ale czy były jakieś sygnały o tym, że ludzie się boją? Powiem już wprost tak.
że nasze dzieci się boją.
Tak, dzieci lub pracownicy.
No na pewno jest taka obawa, jest taka obawa o bezpieczeństwo, nie wiemy, nie znamy osób, nie mamy też.
Mhm. No nic o nich nie wiadomo, prawda?
A czy pamiętacie Państwo, gdy na początku materiału wspomniałem o tym, że ich wiek był oceniany na podstawie badania kości, nadgarstka czy czegoś w tym stylu? No w tej sprawie swoje stanowisko zajął też radiolog, moi drodzy, także posłuchajmy, co miał w tej sprawie do powiedzenia.
Słyszałem o doniesieniach, że ci ludzie przyjęci zostali tutaj na podstawie badania radiologicznego i chciałem powiedzieć, że nie jest to możliwe.
Badanie radiologiczne kości służy do tego, żeby ocenić prawidłowość rozwoju człowieka w oparciu o jego wiek metrykalny, więc ocenianie wieku metrykalnego na podstawie badania radiologicznego wydaje się nielogiczne i bez sensu.
Czyli, moi drodzy, okazuje się, że jednak badanie kości nie jest w stanie potwierdzić wieku. Czyli zostało zrobione to w mojej subiektywnej ocenie po prostu na sztukę, że jak ktoś będzie pytał i dupę tru, to coś zrobiliśmy. Ale moi drodzy, w tej sprawie pojawił się jeszcze inny wątek. Z jednej strony dla tego ośrodka pomocny, z drugiej dla wszystkich wkoło problematyczny, bowiem trzej panowie oddalili się z ośrodka i nikt nie wiedział, gdzie oni są. Nikt. Dwóch udało się ustalić, zresztą za chwileczkę o tym usłyszycie w rozmowie z policją. Dwóch z nich udało się ustalić gdzieś w Słubicach, bodajże to też ciekawe, jak oni się tam dostali bez dokumentów, bez pieniędzy, bez niczego. Zaś jeden w dalszym ciągu jest nieuchwytny.
Jeżeli chodzi o czynności policyjne, to one tylko ograniczyły się do tego, że policja w Skierniewicach przyjęła zawiadomienie o zaginięciu trzech osób małoletnich. To są poszukiwania opiekuńcze, a pozostałe czynności zostały przekazane do kompetencji Straży Granicznej.
Czyli oni uciekli z tej placówki, tak?
Musiały się oddalić, skoro ktoś zawiadomienie o zaginięciu złożył, tak? Więc tyle mogę panu przekazać. Te czynności zostały przekazane dalej do Straży Granicznej i policja w tym zakresie jakby nie prowadzi dalszych czynności, tak?
Czyli policja w Skierniewicach nie prowadzi poszukiwań, totalnie, całkowicie się zajmuje tym Straż Graniczna.
Tak, poszukiwanie prowadzi w sensie takim, jest przyjęte zawiadomienie, tak?
Mhm.
Dwie z tych osób zostały odnalezione na granicy w Słubicach, a poszukiwania trzeciej osoby trwają, ale mówię, to jest już w dyspozycji Straży Granicznej.
Czyli oni ze Skierniewic znaleźli się w Słubicach, tak?
Tak.
Czyli można wnioskować, że próbowali przedostać się do Niemiec.
Ale no to jest już jakby pana. Ja tylko mówię panu, że zostały osoby te odnalezione w Słubicach, tak?
A jedna nadal jest nieodnaleziona w takim razie.
Tak, takie mam na obecną chwilę informacje.
Czyli sumując, moi drodzy, najpierw Straż Graniczna <clears throat> otrzymuje tych trzech mężczyzn skądś, nie wiadomo skąd, przywozi ich do ośrodka szkolno-wychowawczego, w którym zamieszkały jest przez dzieci. Jeden posiada dokumenty, dwóch jest na oświadczenie, że są dziećmi. Ktoś robi im badania kości, bo na tej podstawie będzie stwierdzał, ile oni mają lat, co zostaje obśmiane przez człowieka, który się tym zajmuje zawodowo. Następnie oni z tego ośrodka uciekają, słuchajcie, znajdują się kawał drogi dalej, nie posiadając dokumenty, pieniędzy, prawdopodobnie faktycznie mogli próbować oddalić się z terenu Polski na teren niemiecki.
I w sumie to tyle, nie? Jakoś to będzie. Dwóch złapali, jeden gdzieś tam sobie biega, jeszcze może już jest, nie wiadomo, co się z nim dzieje zresztą. Ale wszystko mamy pod kontrolą, moi drodzy. Ja jestem ciekawy waszego zdania, jak wy na to wszystko patrzycie, czy raczej jesteście po tej stronie zapraszającej ludzi, czy też po tej, która by raczej wolała, żeby wszystko zostało tak, jak było do tej pory. Na ten moment bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję również twórcom, patronom, bez których tak naprawdę ten kanał by nie istniał. Ja nie byłbym w stanie tego prowadzić. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka.